Naprawdę, ja ale ty głupi jesteś, jesteś tępy w opór. Naprawdę, jesteś idiotą, idiota, debil, po prostu debil. Właśnie pokazałeś, jak jesteś głupi.
Czemu w gaciach w ogóle leży?
Nie, to jest dziwne.
Kiedy odejdziemy. Chodzę jak maszyna, chcę to iść. Ta druga w głowie tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy stronie broń.
Z tej strony kamerzysta i witam was na nowym kanale. Kanał został założony wczoraj. Jest to teraz nasz jedyny kanał, na którym nagrywamy filmy. W każdym razie w dobę wbiliście 300 tysięcy subskrypcji. 300 tysięcy subskrypcji. Nie wiem, jakim cudem to zrobiliście. Jest to chory wynik, ale w każdym razie chyba zbliżamy się po rekord najszybciej wbitego miliona w historii polskiego YouTube'a. Więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, tam kliknijcie czerwony przycisk, o tam na dole. Musicie kliknąć taki sam czerwony przycisk, jak tutaj widzicie, tam na dole. A dzisiejszej nocy Marek wpadł na zajebisty pomysł, żeby prankować Stu. Prankować Stu w taki sposób, że nie będzie dawać mu spać. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale w sumie zgodziłem się na to, bo Stu ostatnio mnie denerwuje, bo za bardzo chwali się swoimi ubraniami, swoim dresem za 8 tysięcy i mnie zdenerwował.
No właśnie, to jest chore. To jest chore, co ten Stu robi.
No, ja nie widzę, ja nie widzę w tym worku, nie?
Co to jest Michael Kors? To mogłeś mówić, ja cię nagram. Powiedziałeś, co już robimy dzisiaj?
Tak, no dzisiaj uprzykrzamy życie Stu.
A za co to robimy?
Za to, że, znaczy, nie wiem, no ty mówiłeś, że chcesz to zrobić, a ja się zgadzam na to.
Ja to robię dla fanu, a ty dlatego, że powiedział, że jesteś gorszy, bo nie nosisz dresu za 8 koła, tak jak on.
Nie, ja po prostu nie noszę dresu za 8 tysięcy, bo nie noszę dresu za 8 tysięcy, bo to jest wyrzucanie pieniędzy w błoto.
Ale no tutaj chodzi o to, że powiedział, że jesteś gorszy z tego względu. W sumie jesteś, ale Stu nie powinien takich rzeczy mówić, bo on też nie jest najbogatszy. No cóż, no.
No dobra, prankujemy go, czekamy do nocy, tak? Jeszcze ile jest? Godzinkę, dwie, on zaraz wróci, także...
Zapraszam do oglądania. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Także, drodzy Państwo, jak widać, Stewart właśnie idzie spać.
Aha, rozumiem, chcesz się ocalić po tym, no przed tym jak pokazałeś, że śpię na kurde.
W sensie?
Czemu tu w ogóle deska leży?
To jest tak zwana deska do prasowania.
Deska to jest moja deska ratunkowa.
Dobrze, Stu.
<laughs> A ten żarcik ci się spodobał.
Nie, nie spodobał mi się. Przedstawię Ci pokój. To jest tak zwany pokój pokojowy.
Ale tu śmierdzi.
Tak, tutaj śmierdzi najprawdopodobniej.
A będzie jakieś prześcieradło, czy na tym mam spać?
Jest prześcieradło.
Czemu tak jebie?
To jest prześcieradło? Ktoś to zmieniał?
No to jest prześcieradło.
Kurde.
No nie, no widzisz, tu jeszcze trochę zostało mojego białego.
<laughs> Dobra. O kurde, w końcu. O, można rozciągnąć nogi.
No jak ty leżysz w ogóle?
A jak mam kurde leżeć? Masz...
No tak jakbyś się kładł spać.
No idę spać, no powiedziałeś.
No ale co, ty śpisz na rogu?
Dobra, idź spać. Chodź, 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 chodź.
Ale co jak ty, co masz problem do tego jak śpię?
Cii.
Nie mam problemu, tylko dziwnie śpisz.
Dobranoc.
No to ja sobie tak śpię.
Czekamy, aż zaśnie, bo największą satysfakcję
Cicho, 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 on to słyszy.
będzie mi sprawiało to, kiedy obudzę go. Zgadza się? Czekamy, aż zaśnie, budzimy go i zaczynamy całą akcję. Nie nagrywaj, czekamy, aż zaśnie.
Serio?
Wiesz, jak on ma na imię? Grzymisław.
O ty śmieciu! Wiedziałem, że coś się kujesz. No kurde, no wiedziałem. No wiedziałem wszystko. No tego się nie spodziewałeś, co?
A to tak na...
Ale myślał, że jestem tutaj, kurde, myślał, że jestem. A myślałeś, że macie jakiś szok na jego twarzy.
A, dobra. Ogólnie mi film zepsułeś, nie? Bo chciałem sobie nagrać zakończenie do filmu dzisiejszego, który nagrywaliśmy sobie z Torunia. Bo nagrywaliśmy, że pierniki jemy toruńskie.
Ale dobra, dajcie mi serio spać teraz, bo kurde nie śpię od 2 dni.
Super, cieszę się.
No, co się robisz?
Co za frajer.
Ale cię zrobił.
Ale frajer z niego.
No zrobił się. Ja się nie spodziewałem, myślałem, że on śpi, nie?
Ile on jest youtuberem?
No trochę jest.
Z 10 lat?
No już on już jest, wiesz, ale wiesz, Marek.
To rzeczywiście, skoro on ma 10 lat doświadczenia, to ciężko będzie go zrobić na takie coś.
Ale prędzej czy później i tak zaśnie. Myślisz, że co, że nie będzie spać całą noc?
No to akurat fakt. Dobra, ja idę sobie pograć w gry. Powiem ci tak, jeżeli chodzi o wyrzucanie na niego gówna, moczu, czy tam, nie wiem, rzucanie petardami, to zostawimy to sobie na później, bo Stu może się obrazić na samym początku. Patrz, przywiążę go taśmą, o taką taśmą, dosyć designerska taśma i będę po nim skakał. Dobry pomysł?
Skakał?
Tak, będę po nim skakał. Dobry pomysł?
Nie wiem, to jest znęcanie się nad ludźmi, Marek.
Nie, to nie jest znęcanie się nad ludźmi, bo zacznijmy od tego, że Stu nie jest człowiekiem, tylko Stu jest włochatą małpą. Ciekawe, jak to zrobić. <laughs> Dobra, zahaczamy sobie o łóżko.
Proszę się zaraz obudzi, debilu.
Co?
Proszę się zaraz obudzi, jak będziesz taki.
No to jak się obudzi, no to cóż, zrobimy drugie podejście.
No ja pierdzielę, Marek, zawsze musisz wszystko zepsuć.
A! Oła! Kurde, oszalałeś! Kurde.
Daj się związać.
Oszalałeś, ja muszę iść spać. Kurde, chłopie.
Czemu ty się cały czas budzisz?
No, co mam spać jak jakiś nienormalny? Co ty skaczesz jakiś kurde miszko?
A czemu ty w ogóle w ubraniach śpisz?
Dobra, zaczynamy na grubo. Za to, co zrobiłeś, za to, co zrobiłeś teraz.
<laughs> Bo zimno jest. To jest piżamka.
Chciałem cię związać. Chciałem cię związać tutaj do łóżka i skakać po tobie. Ale za to, że utrudniasz mi robienie filmów, pożałujesz tego. Pożałujesz tego. Nie przeżyjesz tej nocy. Pożegnaj się z życiem.
<laughs>
Za frajerstwo. Za to, jaki jesteś.
O kurde, Marek, co to jest? Pa, przyniósł taśmę, która jest...
Z pozdrowieniami dla ciebie.
Czemu? Co?
Idziemy od tego peta. Przygotuj się. Lecimy na grubo. Z gnojem nie ma co. Widziałeś, co on zrobił?
No co, no?
Obudził się.
No jak kurwa krzyczysz, że ja to się nie dziw, że się obudził.
Zepsuł mi pranka z kotem.
Ale darłeś ryja, człowieku.
Zepsuł mi pranka z kotem. Później mi zepsuł pranka z taśmą. No to wiesz, co go teraz czeka. Istna masakra.
Ale darłeś ryja, człowieku, bo...
No i co z tego? To co, on nie może udawać? On nie może udawać i musi mnie denerwować?
No nie wiem, to...
Szczyt chamstwa. Ty przynajmniej czasami udajesz, jak coś robię. A on co zero kultury ma. Chyba mu się role pomyliły. Za kogo on się ma? Za pana jakiegoś? To ja jestem panem. Nagrywasz?
Nagrywam.
Nie mamy tutaj petardy. Mega się stresuję. Zawsze boję odpalać się takie rzeczy. Są to 4 petardy połączone w opakowaniu od procesora i 9. Ja nie Włączam światła, zgłośń jasność.
Chyba zwiększ jasność.
Zgłośń. Dobra, dawaj wbijaj.
Zwiększyłem jasność. Jest jasno.
Co jest, kurwa? A! Czy normalny jesteś, kurde?
Ej, ej, co ty robisz?
Normalny jesteś, petardy, kurde, rzucasz!
A ty jesteś normalny?
O Jezu, weźcie!
Petardy rzucasz!
Uspokój się, debilu, no.
Weźcie, bo chatę rozwalicie.
Co ty robisz?
Petardy!
Jezu, ścianę rozwaliłeś, Stu.
O Boże.
Petardy!
Ścianę rozwalił.
Ścianę rozwaliłeś. Przez zwykłe petardy. Czego ty się boisz? Jeszcze śmierdzi tutaj przez ciebie.
Chcesz się zawału dostał!
Debil.
Patrzcie, jak rozwalił ścianę.
O nie. Za to to by... Ale kurde, zobacz, on sobie rozwalił ścianę. Za to to trochę hejtu by się przydało. Odpracujesz mi tą ścianę. Zauważyłeś, że to ja próbuję go prankować, a do tej pory on mnie prankuje?
Zapalił się.
Śpi! Co ty robisz? Ścianę zniszczyłeś! Żeby mi to było ostatni raz. I sprzątaj te petardy. Ale teraz lecimy na grubo bardziej. Ja mu nie popuszczę.
Jeszcze grubiej?
Ja mu nie popuszczę za to, co zrobił. Obraził mnie. Obraził te mury. Zniszczył ścianę. Ścianę trzeba będzie wygładzić i odmalować na nowo. Idź spać. Idź spać. Debil. Idę stąd.
Marek, wychodzisz? Wychodzisz, czy co ty tam robisz? Co ty robiłeś? Co to jest?
It's prank.
Nie, ale co to jest?
To jest prank.
No nie gadaj, że to jest to, o czym myślę.
O czym myślisz?
No wiesz, o czym myślę.
No to powiedz to na głos, no, że tutaj nie będziemy bawić się w kotka i myszkę.
Ja tego nie powiem, nie? Bo to jest przegięcie.
No powiedz, no, co za problem powiedzieć.
Czy defekowałeś się do tego?
To jest mocz.
No tak.
To jest mocz. Za zepsutą ścianę chyba należy mu się, żeby naleć mu to na ryj przez tą szmatę.
Nie wiem, przegięcie trochę.
Jakie przegięcie? A co, myślisz, że ściana za darmo się naprawi? Wiesz, ile kosztuje naprawa ściany? Jesteś świadomy tego? Może porozmawiajmy o tym, ile kosztuje naprawa ściany.
Dobra, idź, Marek, jak chcesz.
20-30 tysięcy złotych? Za taki malutki kawałeczek, żeby całą ścianę naprawić. 30 tysięcy złotych, jak nie więcej. To jest skandal. Ja mu nie odpuszczę. To będzie najgorsza jego noc w życiu. Zapalać światło czy nie? W sumie zapalę.
Nie, to możesz nie zapalać, ja zwiększę ISO. Zwiększę jasność.
Zgłośnisz jasność. Będzie jaśniutko.
Już, jest jasno.
Jest jasno.
Tak.
Będziesz to dobrze nagrywał?
Jest jasno, masz prześwietloną mordę, idź.
Ale nadal przystojny?
Już nie.
No kurde, nie wchodzę.
No to czekaj, zmniejszę.
Przystojny czy nie?
A jak? Skąd ja zapytałem?
No przystojny czy nie?
Nie jestem gejem.
Przystojny powiedz.
Nie.
Ja mam czas.
Dobra, no przystojny, no idź.
Idziemy, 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 idziemy.
Przegięcie. To jest już przegięcie, nie Marek. Przegięcie.
Ty, a co ty tutaj zrobiłeś? Całą ścianę zalałeś. Znowu! Kolejna ściana zniszczona. Przecież się nie wypłacę. Przecież się nie wypłacę, kurde. Wszystko zalałem.
O Jezu.
Co to było? Co to było?
Ja pierdolę, serio, ten pokój będzie zdemolowany. Pierdzielę.
Ej, uspokój się, dobra. Psychicznie chory jesteś jakiś.
Co to było?
Mocz.
Kurde, czekaj, trzymam.
Chodź, chodź. To psychol jest.
Ja pierdzielę. Psychol? Marek, to ty do tego doprowadzasz.
Kurde, teraz mam swojego szczocha na koszulce przez tego cepa. Koszulka do wywalenia.
No, zobacz, do czego doprowadziłeś.
No to on mi zniszczy pokój. Teraz masz szczocha na ryju.
Przegięcie. Stu, uspokój się, okej? No uspokój się, bo zdemolujesz chatę. Proszę cię, uspokój się. Ja już nie będę, obiecuję. No uspokój się, proszę cię, Stu, uspokój.
Co to było?
Nic, uspokój się, proszę cię. Uspokój się, Stu, proszę. To nie jest moja wina, że tak się dzieje. Serio. Już? Spokojnie? Nie wiem, czy to jest normalne, co ty robisz w ogóle, Marek. Ty, ale tu się fajnie tą jasnością można bawić. Zwiększam sobie, zmniejszam.
O cholera, ale ciężkie. To w ogóle nie jest głośnik. To jest monitor studyjny.
I co, i chcesz go tak obudzić?
Znaczy
Myślisz, że on śpi po tym wszystkim?
chcę mu coś puścić, tak wiesz. Jakiś taki dowalony beat.
Ale myślisz, że on śpi po tym wszystkim?
Mam nadzieję. No w sumie od tych szczochów minęło pół godziny. Musiałem się przebrać, umyć. Nawet więcej niż pół godziny. Ale drzwi zostawił otwarte. Włączyć światło, czy podgłośnisz jasność?
Podgłośnij jasność.
Kamerzysta.
5 promili.
5 promili? Ze Spotify'a?
Ciszej.
Ze Spotify'a czy skąd?
Ze Spotify'a.
Dobra, puszczam.
O! W Molly jest we krwi, zwolnią powoli, z różowe lounge'u lecą drzwi, alkoholu lic, najebanej laski znów ktoś drzwi dzielni wyjebało szyby z okien, to niegrzeczna i chłopie.
Światło! Światło! Wyjebało szyby z okien! To niegrzeczna i chłopie! Sonia grzeczna ręki!
Jaki to zajebał kołowrotek, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, lepiej szybko mi to powiedz.
Już zajebał koło obrony! Ile mam promili w sobie? Ile mam promili w sobie? Wyjebało szyby z okien!
Wyjebało szyby z okien, to niegrzeczna i chłopiec kołowrotek, ile mam promili w sobie.
W końcu jestem usatysfakcjonowany.
Trochę mi go szkoda, ale nie mogłem się powstrzymać, żeby zaśpiewać.
Nie, no, super było, zajebiście. Odłączamy nasz głośnik i co? Idziemy go prankować dalej. Weź go poszukaj, gdzie on poszedł.
Stu, sorry, że tak wyszło. No. Po prostu no, już się wkręciłem. Puścił 5 promili i... Nie no, jak chcesz, to idź spać, już nie będę mu pomagać, nie?
Nie wiem. No na pewno. Masz szczęście, że kurde... Masz szczęście, że to... Co to było? Bo to nie było to, co mówiliście.
No nie wiem. Trudno.
To coś mieszał. Jakiś kurde sok czy coś.
No pewnie tak. Ale w każdym razie idziesz spać teraz już, czy nie?
Wiesz, jak to naprawdę było, to bym kurde go połamał.
Połamałbyś go?
No.
Zabiłbyś go?
Co?
Zabiłbyś go?
<laughs> Szczerze? Nie wiem. Może by to był efekt tego, natomiast... No kurde. <laughs> Musiałby być chory na głowę, jakby miał serio to zrobić. Na szczęście, że to kurde jakieś, nie wiem co to było, ale...
Idziesz spać już, czy co?
Nie, ja już nie idę spać, stary. Ja czekam, aż on zasnie teraz.
Po co?
Zobaczysz.
A co chcesz zrobić?
No to poczekaj ze mną i zobaczysz.
On teraz film montuje, Mojsie.
Nie, a ja tu siedzę.
To chodź zobaczymy, co robi. Wiesz, że jest 3:00 w nocy, nie?
No ja czekam. W końcu musi zasnąć.
I co, będziesz teraz czekać na niego?
Ja będę czekał.
To co, czekamy razem, bo mi też się nie chce spać.
No to czekamy.
Ty, Stu, boję się. Ty jak psychol teraz wyglądasz. Nie patrz się tak na mnie. Jezu. Bo nie będę z tego z tobą nagrywać. Serio. Stu, ogarnij się. Nie, serio się ogarnij, bo... Nie no, wyglądasz jak psychol, nie? Ogarnij się. No weź normalnie coś powiedz, czy coś. No co ty robisz? Co jest z tobą nie tak, człowieku? Stu. Nie, serio, co jest z tobą nie tak? No, halo.
Co?
No co ty robisz?
Czekam.
No ale dziwnie się zachowujesz.
Czekam, aż zaśnie.
No trochę poczekamy.
Co, idziesz spać czy nie? Co za typ? Ogarniesz go, będziesz tak siedział i milczał. Siedź sobie, spoko. Nie ma dla mnie problemu żadnego. Siedź słusznie. Bardzo dobrze robisz.
Dobra, ja idę się przewietrzyć. Idę sobie zapalić papieroska. A wy sobie siedźcie. Na razie. Jezu. Tu jest prawie 5:00, co ty robisz? 5. godzina jest. Co wy robicie?
Czekam.
Na co?
Aż zaśnie.
On nie śpi już. Jak on śpi, człowieku?
Śpi?
On śpi. Ale co ty chcesz zrobić?
Zobaczysz.
Co ty robisz, Stu?
Ja pierdzielę, że on się nie obudził.
Co? Ej, co jest? Ej, co ty odwalasz?
Co jest, kurde?
No, ty nienormalny jesteś? To ci kurwa, powaliło się? Ej, o, co ty robisz? Nienormalny jesteś? Uspokój się.
Ale wyglądacie słodko.
Ej, co robisz? Ej, bo ja się wyjdę z tego. Ej, uspokój. Ej.
Możesz mi petardę kupić?
Nie no, bez przesady.
Jeszcze się.
Stu.
Jeszcze się. Ja sobie dużo lat przecież. Co? Co to? Weź mi daj nożyczki, gościu, może.
A co ty tak chodzisz, Stu? Ej, bo on się rozplątuje.
Moje włosy. Dobra, już skończcie ten cyrk, kurde, noc jest.
Stu, on się rozplątuje. Co ty tak wolno chodzisz?
Nienormalny jesteś. Co ty masz z tą wodą? Weź się już uspokój, no. Kurde, kto to tak zaplątał? Normalni jesteście?
Fajny.
O nie, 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 idź stąd, idź stąd, idź stąd.
No, siadaj.
Ej, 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 no, ej, idź stąd, idź stąd. Ej, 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 ej. Ej, co ty robisz? O nie.
Ty weź, bo on się trzęsie, słyszysz? Przestań, Stu, on się trzęsie.
Patrz, <laughs> zeszczał się.
Ej, o.
Co ty?
Normalny jesteś, idioto, weź mi chociaż te spodnie popraw. Co ty robisz? Chory jesteś na głowę.
Weź, bo gacie mu spadły, no. Człowieku, nie, bo Stu, to jest przesada lekka.
Jesteś nienormalny. Nie no, większego debila nie widziałem, naprawdę, naprawdę, ale ty głupi jesteś, jesteś tępy w opór. Naprawdę, jesteś idiotą, idiota, debil, po prostu debil. Właśnie pokazałeś, jak jesteś głupi.
Czemu on w gaciach w ogóle leży?
Idź. Nie, to jest dziwny typ. Weź, kurde, kamerzysta, jak się z tym debilem na coś umawiałeś, to weź zrezygnuj, bo on jest chory na głowę, odkurzaczem. No to nie chodzi o to, że ja mam z tym jakiś problem. On po prostu zachowuje się jak debil. Macać kogoś odkurzaczem. Ja miałem petardę, on ma odkurzacz. Weź już skończ, naprawdę. To nie ma sensu, bo to jest bardziej żałosne niż śmieszne. No i przynieś mi nożyczki i tyle, no bo to jest żałosne, no. Ty takiemu człowiekowi dajesz szansę zrobienia jakiegoś pranka na mnie. To nie jest śmieszne.
No, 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 no.
Nie no.
To popisuj się dalej. Przynieś nożyczki, tak? Przyniesiesz te nożyczki? Tak bardziej z klasą tnij. Co ty robisz?
<laughs> Co to, piłujesz to?
No lepiej nożyczki jakieś.
Dobra, wiesz co, Stu.
Czekaj.
No może ja po prostu nie będę tego komentował.
<laughs> Siedzisz, stoisz w gaciach, Marek, nie?
No i co z tego? Dobra, nie chcę mi się już. Niech sobie idzie spać. Idźcie spać po prostu. O.
<laughs>
<laughs> Czy on tak idzie spać?
No dobra.
Mam nożyczki, family friendly nożyczki.
Zobaczcie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. <laughs> Idzie go rozwiązać albo coś więcej tam zrobić.
O, jesteś.
Kiedy odejdziemy? Chodzę jak maszyna, chcę to iść ta druga w głowie, tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te Trzymam ci przy stronie broń.